Mijotka, wstajemy. Mijotka, wstajemy. Był u ciebie Mikołaj.
Nie mam siły.
No pewno. Hapmalka. Hapsik.
I skarpetki. Mega fajne.
Moli. Super prezent.
Super.
No to otwieraj. Przyszła Kita i tam się wtryniła. Takich marzyłaś?
Tak.
Masz, a co są takie skarpetki? Ładne?
Ale fajne.
Wiesz, jak się fajnie będą nosić? Bo tu jest, wiesz co? Zaraz ci powiem. osiemdziesiąt procent bawełna. Będą super się nosić. Mega, nie?
Najbardziej to, to, to pasuje.
O no, możesz sobie dzisiaj założyć, jak chcesz. Lilutka, prezencik dla ciebie. Prezencik, prezencik. Mm. O! <laughs> Aż zjechałam. Muszę wstać. No patrz. No. Mm.
Fajne. Skarpetki.
Wiesz, jakie piękne. Śmiało. Piękne są, otworzę ci też.
I żelki.
Elegancja, fajne. Hejo, hejo! Idziemy na biegi.
Hejo.
Dwie Mikołajki, a może moją chcesz? Mijutka jest z Alunią, ale zobaczcie, jaka pogoda. No idealna w grudniu i dziś jest siedem stopni. Dziewczyny, dawać!
Biegać.
No, truchtamy, truchtamy!
Podjechałyśmy do paczkomatu. Jest i miutka. Otwieramy prezenty. Wszystkie skrytki nasze. Mm, to by był super kalendarz adwentowy. Wiesz, co by było super?
Co?
Jakbyś podjeżdżała codziennie i taki kalendarz adwentowy by był, że jedna ta skrytka się otwiera.
<gasps> Ale fajnie.
Ale mega! A jakby nagle dwadzieścia cztery skrytki się otworzyły?
Tańczyłam.
I dostałam.
Dostałam pączka. I upominek i dyplom.
Może jak dojedziemy, to pokażemy, co?
Tak. Każdy ma mój upominek. Soczek, tymbarka, ludzisia truskawkowego, orzeszki, przymusy. No to z Kauflandu.
Jeszcze masz strój pod spodem?
Tak. Da mega fajne.
I jutro też tańczysz.
Tylko wszystko jest zdrowe.
Prawie, prawie. Jeszcze pączka wielkiego zjadłaś.
Hejka kochani, witamy was w szóstym i siódmym vlogmasie.
Ale ja.
Taka klamra do włosów.
Ale ładno.
E, to nie ciasteczka, nie chcemy.
Teraz otwieram kalendarz dla Kity.
To ja dla Moli.
Wow.
Ciasteczka.
Taka saszetka.
Mamo.
<laughs> Kita na kalendarz. A, szczęśliwa. Miała iść na dwór, ale nie poszła.
Ja teraz otwieram to samo.
Jak zwierzyna chodzi od jednej do drugiej.
Taka maska z
Kita.
A to taka, co jest chyba dostępna, nie?
Ja ją mam. Kita.
Kitek chodzi do kalendarza.
To jest jakieś przeznaczenie. Dwa dla Moli i dwa dla Kity.
Belini. I Mikołaj.
Że mu się pofarci.
Do Mikołajki.
Jest!
Nareszcie nie kulka.
Mhm. Kula do pingwinka.
No zapchamy buzię. Mam takie żelki.
Dziękuję.
Pokażcie, co dostałyście na Mikołajki.
Okej.
Pierwszą rzeczą są takie Nike Pro Boardowe.
Ja już moją mam na sobie. Dalej jest kubek.
A ja mam taki.
Skarpety. To jest bałwan. Tutaj mam z pierniczkiem. I już używałam z reniferkiem.
Następnie mamy taki żel.
Ja jeszcze dostałam olejek.
A ja taką wazelinę.
Góralka.
Lili już zjadła góralka.
Ja już zjadłam moje.
Jeszcze żelki dostałyśmy, ale też już zjadłyśmy.
I teraz z Mikołajków z baletu dostałam taki krem z Cetaphilu.
Ja krem z Flafa.
I ja też.
I mgiełkę z Flafa.
A ja Juicy Bomba.
I ostatnie takie mleko.
Teraz siódemka.
Kita przyszła, bo wiedziała, że to jeszcze nie koniec. No, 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 czekam na te kalendarze, czekam. Rozłożyłam się na dwóch wygodnie.
A ja biorę dla Kitty w takim razie.
<laughs> Nawet się nie ruszyła. No, ona ci powie, ja tego nie lubię. Ej, zajada.
To jest dla Kasi. To jest jakaś w miarę duża. Saszetka.
O nie, o nie. To już nie będzie jadła. Jeszcze nie dostała jedzonka.
To za chwilę.
Kita nie będzie jadła.
Teraz Milka.
A ja teraz otwieram Oliwię.
Łyżwy.
Czekolada. Jagodowa.
Czekolada.
Otwieram dla Mali.
Jest pisany.
Trzy smaczki.
Kiwi. To co chciałam.
Teraz Kinder. Mini Kinder Bueno.
Żelki. Mini. Pisibowy.
Fajne.
I karteczka. Czas pośniżyć stopy. Zniżyć?
Czas poćwiczyć stopy. Otwórz torebkę z numerem siedem.
Co to?
Są to takie gumy. Oh yeah.
Inny opór ma zielona, a inny niebieska.
Które mam większe?
Nie wiem, musicie zobaczyć na opakowanie, nie pamiętam. Zaraz wam pokażę ćwiczenia różne i będziecie ćwiczyć. Znowu jedziemy na występ.
Tak!
I do nauki.
Nie!
Mama zrobiła nam taki pyszny obiadek, makaron z krewetkami i sosem.
I zajadamy. Mia, Lilia.